Jeszcze raz Państwa serdecznie witam <clears throat> na takiej konferencji. Proszę Państwa, mecz, który się ma odbyć piętnastego sierpnia, że tak powiem, niesie za sobą taki dość mocny ciężar gatunkowy, a więc to jest wydarzenie sportowe w Wyszkowie, które no, nie mieliśmy od wielu lat i zainteresowanie tym meczem potwierdza chociażby to, że dostępne bilety, które mieliśmy, rozeszły się w jeden dzień. To świadczy o tym, że jednak w Wyszkowie to zainteresowanie tym meczem jest. Dwie drużyny, które w tej chwili, że tak powiem, mają rozegrać ten mecz. Mówi się o tym jako o meczu na szczycie, a generalnie jeszcze jest drużyna, która jest na drugim miejscu, Ciechanów, jakby gdzieś tam po, powoli znika różnica między tymi dwoma drużynami. Jest tak, że my chcemy awansować, Polonia musi. I to też powoduje pewne napięcia, zainteresowanie przyjazdem do Wyszkowa takiej rzeszy, jak jest to, że tak powiem, ze względu na ten mecz nie było nigdy. Wczoraj wpłynęło do Urzędu Miejskiego wniosek o pozwolenie na zgromadzenie dla pięciuset osób na pokojową demonstrację. Oczywiście są to kibice Polonii Warszawa, którzy w ten sposób chcieli, że tak powiem sobie, utorować drogę, żeby być obecnym. Także to yy, mam informację, bo akurat wyszkowscy przewoźnicy czasem wozili w Ekstraklasie Polonii, to nie sądzę, żeby oprócz meczu derbowego na Legii Warszawa gdzieś więcej kibiców w Polonii Warszawa chciała jechać jak na, na ten mecz. A więc to niesie za sobą bardzo duże ryzyko i niebezpieczeństwo. I od dwóch tygodni o niczym innym nie rozmawiam, tylko o kwestiach bezpiecznej organizacji i odbycia tego meczu, co też nie ułatwia nam pracy, bo generalnie jakby wynik sportowy schodzi na drugi, drugi plan. Też za Państwa pośrednictwem chciałem zaapelować do kibiców, którzy tłumnie, że tak powiem, się wybierają, bo oczywiście mówiłem tu o ilości pięciuset osób z Polonii, przynajmniej drugie tyle <clears throat> osób wy-, wybiera się zwolenników jakby Legii Warszawa, bo nie jest wielką tajemnicą, że na Mazowszu klubem w Ekstraklasie, który w tej chwili jest, jest Legia Warszawa i ten klub tutaj na tym terenie ma swoich zwolenników, a więc ci zwolennicy też tutaj, że tak powiem, jak, jak, jak idzie taka informacja, bo oczywiście na różnych portalach internetowych już trwa od dłuższego czasu taka, taka, taka już dosłownie wo-, wo-, wojna słowna, także tu, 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 tu się zbierają, także i policja do tego zaangażowana jest w dosyć ogromnej mierze. Ja nie sądzę, że kiedykolwiek w Wyszkowie przy różnych uroczystościach były takie siły przewidywane, które, które gdzieś tam policja już pracuje nad tym. Wczoraj w spotkaniu burmistrza było, było, było sześć osób z ramienia policji, a więc ca-, cała, cała, że tak powiem, wyszkowska Komendant, zastępca, osoby odpowiedzialne za to, ale także ze sztabu, z województwa, także to świadczy o jakiejś takiej ogromnej, ogromnej, ogromnej randze i wydarzeniu, które się ma być i oczywiście niesieniu z tego tytułu niebezpieczeństwa, które, które też gdzieś tam mo- może czyhać, a tego chcielibyśmy bardzo uniknąć. Stadion jest przygotowany, na ile mogliśmy go przygotować, żeby bezpiecznie odbyły się zawody. Ma być osiemset osób na tym meczu i takie, takie mamy tutaj przygotowanie, jeżeli chodzi o, o tą, tą stronę. Przygotowujemy takie siły i tak chcemy to zorganizować, żeby każdy uczestnik był bezpieczny.
Nie boi się pan, panie prezesie, o przebieg tej pokojowej demonstracji? Bo, bo miasto jako tako nie ma nawet prawa odmówić e, zgromadzeniu.
Czy ja mam? No pod warunkiem, że wnioski będą, że tak powiem, nie będą miały błędów różnych, także to akurat nie w mojej gestii, natomiast no, mam nadzieję, że takiej demonstracji nie będzie, bo wiem, że w każdym mieście do tej pory, w którym się odbywało, tak były odmowy.
No tak. Formalnych, tak.
Więc już się tutaj jakby w gestię Urzędu Miejskiego nie chcę, nie chcę tam za bardzo wnikać, jak, jak jest to robione, nie ja to rozpatruję, a więc tutaj, tutaj myślę, że, że, że zobaczymy, jak się to skończy. Oczywiście, żebym się bał, jeżeli by miało przyjechać i miałaby być taka pokojowa demonstracja, co jest z góry założeniem, że nie jest pokojowa, bo jest to, że tak powiem, do prowokacji, bo wiadomo, że sam przyjazd tylu set osób z tej strony spowoduje przyjazd kilkuset osób z drugiej strony, gdzie nie będzie już, że tak powiem, zorganizowane i, i, i to wtedy, to wtedy byłby dramat. A więc ja myślę, że uni- da się uniknąć i jakby też apelowałem do panów z Polonii Warszawa, żeby na ile mogą, bo wiem, że za dużo też nie mogą, bo to nie jest tak, że jest jakiś wpływ klubu na, na, na kibiców. Apelowali, żeby nie podsycać atmosfery, ponieważ tak jak mówię, e, ci kibice już swą hierarchię mają, że tak powiem, i już niech tak zostanie, a Wyszków absolutnie nie ma zamiaru, że tak powiem, konfrontować kto, kto gdzie, jak jest. Myślę, że warszawskie kluby spokojnie mogą, że tak powiem, załatwić tą sprawę u siebie, niekoniecznie muszą to wybierać inne, inne miasto. I, i o to ja będę apelował przez swoich kibiców i, i przez państwa, żeby, żeby, żeby jednak nas zrozumieć, żeby dać, dać nam poświętować ciężką pracę, bo ponieważ e, tyle rzeczy i tyle, tyle wysiłku żeśmy zrobili, żeby, żeby być w takim miejscu, jakim jesteśmy, że po prostu dramatem byłoby popsucie to. Czy to wizerunkowym, czy, czy, czy w jakikolwiek inny sposób. Nie chcemy takich rzeczy, my swoje dzieci, które tu trenujemy, uczymy zupełnie jakiejś innej wartości i to, to chcielibyśmy, żeby się przekładało i na resztę.